Witam Was w najstarszym liceum w Warszawie, czyli w liceum Królowej Jadwigi, zwanym również Królówką. Pokażę Wam, jak ono wygląda od środka i co tutaj tak naprawdę się dzieje. Historia naszej szkoły sięga 3 września 1874 roku, kiedy to Jadwiga Sikorska założyła prywatną pensję żeńską. Jesteśmy na pierwszym piętrze, gdzie znajduje się wernisaż, na którym możemy zobaczyć różne talenty uczniów naszej szkoły. Jest on tutaj, ponieważ obecnie odbywa się festiwal szkolny, który nosi nazwę Szafa. W przyszłym roku szkolnym w naszym liceum powstanie aż 7 klas pierwszych, w tym dwie klasy biolchemu, jedna klasa matematyczno-fizyczna, jedna klasa o profilu matematyczno-geograficznym, jedna klasa humanistyczna, jedna klasa z rozszerzeniem geografii oraz WOS-u oraz klasa ekonomiczna, która rozszerza matematykę, WOS oraz języki. Chodząc do naszej szkoły, możecie być pewni, że porozumiecie się na całym świecie. Nasza szkoła oferuje naukę takich języków jak niemiecki, francuski, hiszpański czy rosyjski. Nasza szkoła, oprócz bardzo wysokiego poziomu nauczania oraz fantastycznego personelu, posiada również jeszcze jedną bardzo ważną zaletę, jaką jest lokalizacja. Wokół szkoły znajduje się wiele sklepów, przystanek tramwajowy oraz przystanek metra Wierzbno. Dodatkowo obok znajduje się królikarnia, która osobiście uważam, że jest jednym z najładniejszych parków warszawskich. A to jest nasza bardzo dobrze wyposażona sala teatralno-sportowa, na której mogą się spełniać nasi uczniowie. Odbywają się tutaj wszelkie przedstawienia, apele oraz spektakle.
Mam nadzieję, że zachęciło Was to do wybrania naszej szkoły i że zobaczymy się już w wrześniu. Do zobaczenia.